Koniec. Mi się nie podoba. Zadzwoń do mnie na serwerze Discord? No zadzwonię. Się dowiem, co tam się kurwa stało.
No halo, halo.
No, no halo.
Widziałeś mój filmik na YouTubie, który nagrałem wczoraj?
No widziałem.
Pokażesz go na live'ie?
Nie chce mi się.
Proszę cię, pokaż go na live'ie, żeby ludzie widzieli mój filmik.
Dawid, powiedz mi lepiej, co się stało z twoim kontem na Steamie. Widziałem, że ci ukradli, zajebali ci.
Jak zajebali? Nie zajebali mi konta.
No kurwa, ty masz inną nazwę, inne zdjęcie i wszystkich znajomych masz wyrzuconych. To ty nawet nie wiedziałeś?
Jak wszystkich znajomych? Co ty gadasz? Serio?
No zaloguj się na swojego Steama. Co ty nie wiedziałeś? No zaloguj się.
No zaraz się zaloguję.
I straciłeś 400 gier właśnie.
Czekaj, źle to pisałem.
No, jeszcze raz spróbuj. Jeszcze raz.
No nie mogę się zalogować.
Dawid, przysięgam, zajebali ci konto, ja cię miałem znajomych, a to jest teraz inna nazwa, inne zdjęcie i ktoś ci kurwa teraz gra w The Forest na twoim koncie własnym.
Serio?
Jakiś typ ci gra na twoim koncie w The Forest, tak.
Czekaj, ja przypomnę sobie hasło do konta, to może odzyskam.
No musisz to jakoś spróbować odzyskać.
No pomóż mi z tym.
Aha, a pamiętasz, jak mnie wyzwałeś, się rozłączałeś? A teraz chcesz, żebym
Pamiętam, ale to... Przepraszam cię za to.
No dobra, będziesz pamiętać?
Będę pamiętał.
No dobra. Spróbuj to dalej to odzyskać, bo no ty to konto już miałeś chyba 2 lata, czy tam 3. Dużo straciłeś.
Steam.
Tak, jego ci ukradli.
Czekaj, nie to konto, nie ten mail, muszę być na drugi.
Dawid, najlepiej to mi współdziel ekran, pomogę ci, szybciej to ogarniemy.
No dobra, już ci podzielam.
A powiedz mi, jak ktoś ci ukradł te kurwa konto twoje na Steamie?
Nie wiem właśnie.
Jak coś Instagrama też już nie masz.
Zmienili mi maila, nie mogę ci zalogować. Musimy...
Dawid, jak coś Instagrama też ci zawinęli.
Jak to nie mam Instagrama? Kurwa jebana, pomóż mi z tym Steamem, to później ogarniemy Instagrama.
No dobra. Dawid, jaki ty włam miałeś hakerski. Dawid, ktoś napisał, że za srebrniki twojego Instagrama sprzedali już. Dawid, oni ci wszystko zarąbali.
Widzę to, pomóż mi z tym Steamem. Proszę.
A weź tam numer telefonu wpisz, zamiast e-maila.
Czekaj, tu sobie kolo otworzę.
No, wypij se kole, musisz się uspokoić.
Koto Miller wampir, uszy ma jak wampir, ale jest kotem. Oni nie mówią ci prawdy, czarny. Chyba jestem nienormalny, albo przede mną leży Koto Miller wampir. To jest Koto Miller wampir, uszy ma jak wampir.
Czekaj, zobaczę, czy na konto moje donaty się nie włamali, kurwa.
No właśnie, kurwa, to by było najgorsze.
Czy na moje donaty się nie włamali, muszę zobaczyć.
Lepiej sprawdź.
Muszę sprawdzić to.
O, na szczęście nie włamali się tutaj.
Chociaż tu.
Ale jest kotem. Oni nie mówią ci prawdy, czarny. Chyba jestem nienormalny. Albo przede mną leży koto Miller wampir. Albo przede mną leży koto Miller wampir. Nie obchodzą mnie gwiazdy, ani twoje przydupasy. Handluję towarem, więc nie brakuje mi kasy. Choć były takie czasy, gdy nie stać było mnie nawet na nowy zegarek. Teraz jadę autem, no a ty jesteś Możesz się na mnie patrzeć, ale nigdy nie zabłyśnie, bo ja nie zarażam ani grypą, ani dripem.
Dawid, ten pracownik ze Steama napisał mi, że wszyscy pracują teraz w całej siedzibie Valve, żeby ci odzyskać konto. I się rozłączył. Dobra, kurwa, dobra, no to chuj, no to niech będzie zajebane. Nie, ja mu chcę pomóc. <laughs> On się kurwa rozłącza. Pierdolę. Neta mu waliło? No, czekaj. Nie wiem, możliwe. Kurwa, ale jaja. Ale widzowie nie za jaja, co? Że Dawid tak mnie potraktował z tą gierką wcześniej. Na następny dzień <laughs> zapierdalają mu Instagrama i Steama i wszystkie gry. <laughs> Jeden dzień, kurwa, jeden dzień. Jeden dzień wystarcza. Wyrzuciło mnie z serwera Discord, bo jest burza. Zadzwoń do mnie na serwerze Discord. A, no dobra. Zobacz, Dawid, co się odpierdala. Zabrali ci Instagrama, Steama i jeszcze kurwa burza jest. Świat się mści na tobie, Dawid. No, bo byłeś niegrzeczny, nie ukrywam. No.
Burza, mi Discorda.
Dawid, byłeś trochę niegrzeczny, zobacz, co się dzieje teraz. To jest kara boska. Ale ci pomogę.
Dobra, dobra, pomóż mi z tym Steamem.
No to pokaż ekran.
Proszę.
O, już jest.
To my co zrobimy? Założę nowe konto i po prostu udostępnisz mi gry. On mi udostępni gry na tym koncie.
No, jest to jakiś pomysł, Dawid. Jest to jakiś pomysł. Tylko czy ten kolega...
Jest pomysł, żeby założyć nowe konto.
Tylko czy ten kolega będzie ci chciał dać gry, jak taki niegrzeczny jesteś ostatnio dla mnie?
No jestem grzeczny do ciebie. Próbuję.
A, <laughs> jesteś grzeczny, no dobra.
AOLA Beats, kill it shit. Try years old.
To jest
Dawid, dostałem wiadomość od pracownika Steama. U nas w tym Steamie zapierdol, atak hakerski na całą Amerykę wyszedł z Pabianic. Także musisz nowe konto zrobić.
Dobra, ja kładę się spać, później to ogarnę.
Dobra. To Dawid śpi dobrze. <laughs> No i nawet kurwa się nie pożegnał.